Przygotujemy teraz koktajl owocowy o nazwie Bahama Mama, do którego potrzebne będą nam takie składniki jak Malibu, likier bananowy, sok ananasowy, sok pomarańczowy i troszeczkę grenadiny. Przystępujemy do przygotowania tego drinka. Malibu, likier bananowy, sok pomarańczowy, sok ananasowy, troszeczkę grenadiny, kruszony lód dla, dla schłodzenia i wlewamy. Dodajemy do ozdoby kawałek owocu oczywiście. Tu akurat mamy mango. Dodamy jeszcze jedną ładną parasoleczkę, słomeczkę i koktajl jest gotowy.